Słynny widok parę mil od naszego kempingu. Słynny głównie za sprawą faceta nazwiskiem Forrest Gump, który w filmie pod takim tytułem biegał od wybrzeża do wybrzeża, bo po prostu tak mu się chciało. Oczywiście każdy chce mieć teraz takie zdjęcie i ryzyko pozowania na środku ruchliwej drogi nikogo nie powstrzyma. Czego się nie robi dla zdjęcia? Na szczęście ustawili tu ograniczenie szybkości, jeśli to kogoś uspokoi. Jedziemy dalej do miejsca zwanego Four Corners, czyli Cztery Rogi, gdzie spotykają się granice czterech stanów: Utah, Colorado, New Mexico i Arizona. Four Corners. Wszystkie cztery stany się tu spotykało, spotykają. Jedyne miejsce w Ameryce. To jest park Navajo Nation. Przy wejściu z osiem dolarów od osoby charge'ują, a potem, potem sprzedają różne rzeczy po absurdalnie wysokich cenach.
Official Przyjechałam.
No ale Navajo z czegoś muszą żyć, nie? Jest to następne miejsce, gdzie każdy musi sobie zrobić zdjęcie. Niektórzy nawet na kolana padają. Poza tym nie ma tu nic, ale to zupełnie nic godnego uwagi. Czas na lunch. Colorado chyba jest otwarte. Jedziemy do Canyon de Chelly. Nadal w Arizonie i nadal w rezerwacie Navajo. Chinle jest bodajże trzecim co do wielkości miastem w rezerwacie. Ma cztery i pół tysiąca mieszkańców, jest więc jak na te tereny prawdziwą metropolią. No, choć nie wygląda. National Monument założono tu w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku, ale National Park Service zarządza tylko krawędziami kanionu. Wnętrze jest pod zarządem Navajo Nation. Mieszka tam około czterdziestu rodzin ze swoimi domami, gospodarstwami i całym dobytkiem.
Żeby zobaczyć dno kanionu, trzeba się zaopatrzyć w odpowiednie zezwolenia i zapisać na wycieczkę. Albo wynająć przewodnika. Wszystko za opłatą, rzecz jasna. Ale warto naprawdę, bo kanion z dołu robi nieporównanie większe wrażenie niż z krawędzi. Zrobiliśmy to kilka lat temu, więc wiemy, że warto. Teraz tylko jedziemy południową krawędzią, z kilkoma przystankami na punktach widokowych. Kanion był ostatnim miejscem oporu Navajo przed oddziałami Armii Stanów Zjednoczonych pod dowództwem Kita Carsona, który ostatecznie zmusił Navajo do kapitulacji i osiedlenia się w rezerwacie. Nie musieliby iść bardzo daleko, bo przecież rezerwat jest wszędzie dookoła. Ale niestety rząd Stanów Zjednoczonych uznał za konieczne, aby Navajo poszli do rezerwatu Bosque Redondo, daleko na południe. Wielu Navajo przypłaciło życiem ten długi marsz. Pozwolono im tu wrócić dopiero po czterech latach. dwieście yardów do Spider Rock. Tu przy Spider Rock kończy się droga. Na dół do podstawy można się tylko dostać specjalną wycieczką, terenowym samochodem po dnie kanionu. Z przewodnikiem i za opłatą, oczywiście. Canyon de Chelly grał w wielu hollywoodzkich produkcjach, wśród nich western Złoto McKenny, gdzie Spider Rock w końcowej scenie przewraca się wskutek klątwy Apaczów. Jak widać, postawili ją potem na miejsce. Tu jest piknik. Tam jest wisząca skała. Piknik pod wiszącą skałą. White House Overlook. Ale Joe Biden tam nie będzie z okna wyglądał. Jest to jedno z wielu klifowych osiedli wybudowanych w tych stronach około tysiąc lat temu przez tutejszych mieszkańców. To jest największe i najlepiej zachowane. Indianie, którzy tu wtedy żyli, nazywani są teraz Ancestral Puebloans, a kiedyś nazywano ich Anasazi, ale było to niepoprawne politycznie. Zresztą słowo Indianie w odniesieniu do pierwszych Amerykanów też nie jest poprawne. Powinno się mówić Native Americans.
Według Navajo przy Spider Rock mieszka Spider-Woman, czyli kobieta pająk. Jest to miła, starsza pani, wielce zasłużona dla Navajo, bo nauczyła ich sztuki tkactwa. Ma jednak swoją ciemną stronę. Łapie i zjada niegrzeczne dzieci, a ich kości wyrzuca tam na szczycie. O, tam widać te białe skały. Skały, które tworzą Canyon de Chelly, to piaskowiec, zwany trafnie de Chelly Sandstone. Osadził się tu jakieś dwieście osiemdziesiąt milionów lat temu w postaci piaszczystych wydm. Miejscami wygląda to, jakby komuś się wylało ciasto. To by było na tyle z Canyon de Chelly. Wracamy na camping Monument Valley, a jutro pakujemy manatki i wyjeżdżamy z rezerwatu. Opuszczamy nasz ulubiony camping Monument Valley. Nie to, że camping jest jakoś szczególnie doskonały, ale otoczenie nie ma sobie równych. Jedyną wadą jest to, że wina ani nawet piwa nigdzie tu nie kupisz, no bo to rezerwat i obowiązuje tu prohibicja. Myślę, że lokalni mieszkańcy jakoś sobie z tym radzą, ale my się już w to nie wdawaliśmy. Jedziemy dzisiaj do Holbrook, Arizona, i tam już prohibicję zniesiono w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim. Znowu mijamy San Francisco Peaks. Okazuje się, że jest to para Holendrów, blondyn i blondynka. Podróżują sobie po Ameryce swoim vanem i wypuszczają filmy na YouTube. Skądś to znamy. I znowu jedziemy na I czterdzieści, tym razem na wschód. Tak dotarliśmy do miasta Holbrook, w środku arizońskiej pustyni. Tak, pociągi są tu długie. Painted Desert leży w dużej części na terenie rezerwatu Navajo. Południowa część koło miasta Holbrook jest włączona do Petrified Forest National Park.
Tu widać, dlaczego to się nazywa pomalowana pustynia. Jest tu jedna droga dla samochodów z kilkoma punktami widokowymi dla ceprów. Są też liczne szlaki dla pieszych. E, trzeba pamiętać, że tam wśród skał jest piekielnie gorąco latem i okropnie zimno zimą. No i nie ma wody, jak to na pustyni. Painted Desert Inn to historyczny budynek z lat tysiąc dziewięćset trzydziestych. Kiedyś był tu hotel z widokiem. Teraz po wielu remontach jest to sklep z pamiątkami i podobno lodziarnia w lecie. Wybudowano to w stylu Adobe, wzorowanym na budowlach Pueblo. Będziemy tego widzieli dużo w Nowym Meksyku. Navajo mają tradycję malowania piaskiem. Widać, skąd biorą kolory. To wszystko, co zostało z drogi sześćdziesiąt sześć w tym miejscu. Studebaker model tysiąc dziewięćset trzydzieści jeden. Komuś zabrakło paliwa. Przekraczamy I czterdzieści. Po tamtej stronie jest właściwy skamieniały las. O, pociąg! Jaki długi! No to chyba ten sam, co widzieliśmy wcześniej. Puerco Pueblo to pozostałości osady wybudowanej i zamieszkałej przez Ancestral Puebloans w latach tysiąc sto do tysiąc czterysta. Wszędzie w tych stronach spotyka się takie ruiny. Newspaper Rock to się nazywa. Ludzie zostawiali tu swoje graffiti w postaci petroglifów w okresie od sześciuset do dwóch tysięcy lat temu. Nie wiadomo właściwie dlaczego. Może był to zwykły wandalizm sprzed wieków.
Jedziemy dalej. Droga przez park ma około trzydzieści mil i można ją zrobić w godzinę, zatrzymując się w paru miejscach. Można też wybrać się na któryś z wielu szlaków, co z pewnością dostarczy niezapomnianych wrażeń, pod warunkiem, że weźmie się ze sobą wodę, bo wiadomo, jest to pustynia. Agate Bridge to skamieniały pień. Był kiedyś najpopularniejszą atrakcją. Ludzie włazili, jeden kowboj nawet wjechał tam na koniu. Dlatego w końcu postawili tabliczkę, że nie wolno, i betonową podpórkę. Skamieniałe obecnie drzewa rosły tu w późnym Triasie, z grubsza dwieście dwadzieścia pięć milionów lat temu. Była tu wtedy tropikalna dżungla. Przewalone drzewa wpadały do wody, były przykrywane przez muł, głównie bogaty w krzem wulkaniczny popiół. Z upływem czasu materia organiczna zastępowana była przez krzemionkę, czyli dwutlenek krzemu. Po milionach lat erozja odsłoniła te pogrzebane pnie i możemy je sobie teraz oglądać. No, taka jest w skrócie historia tych pni. Nie jest to fascynujące? Te pnie są starsze od dinozaurów, a wyglądają jak całkiem świeże drewno.
Na końcu drogi jest jeszcze Rainbow Forest Complex, obejmujący Visitor Center i muzeum, a także kilka szlaków. Ale na to już nam zabrakło entuzjazmu. Ile zwalonych pni może człowiek zobaczyć w jeden dzień? Wracamy na kamping. Zrobiło się gorąco, a tam jest dobrze wyglądający basen. Jutro już opuszczamy pustynię Arizony. Następny przystanek to Nowy Meksyk. Na zakończenie wreszcie można rozpalić ognisko. Co robili ludzie przy ognisku, jak nie było telefonów? Następnym razem stolica Nowego Meksyku, Santa Fe, a w nim Muzeum Georgia O'Keeffe i Stare Miasto. Będzie także wypad do Los Alamos, gdzie tych dwóch panów prowadziło projekt Manhattan.